Dobry.
Witamy Państwa po przerwie. Dzisiaj znajdujemy się w Melanż Kuchni w firmie Z P U Dromet. A zrobimy dla Was, powie to mój kolega, czyli Aras.
Powiem wam krótko, zrobimy tutaj dzisiaj kurczaka po podkarpacku w dwóch wersjach. Jednej ostro czosnkowej dla prawdziwych twardzieli, a druga taka lajtowa, jogurtowa dla samych leszczy. Wiadomo, że ten kurczak będzie na ostro, także jesteśmy dobrze zabezpieczeni, bo może się dziać.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A co jeszcze dopierdolimy do tego? Co my tutaj dzisiaj mamy?
Co mamy?
Mamy bagiety zajebiste, jeb, jeb dla Państwa. Mamy jeszcze
Sałatę.
sałatę polską z rukolą. Bang. Mamy pomidorka, jeb, bang, bang, jeb, pyk.
No i prosta sprawa, mięcho.
Tak jest, tak jest. Co dosolimy solą morską himalajską, dojebiemy czosneczkiem, bach, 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 bach. I wszystko oczywiście pokażemy Wam. Bang, jeb, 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 jeb. Opłukuję mięso. Może, może najpierw jedno, najpierw drugie. O, tu kielon z Bułgarii. Dobrze opłuczę, a potem go wyjebie. Jak to się robi? Moja szkoła jest taka. Najpierw nacinamy na tym miejscu. Czyli gdzie jest ten? Tak. Tu wszystko ściągamy syf i dajemy tu. Tyk. Jeżeli jest krew, to ją odcinamy. I tu wyrabiamy. O, widać? Widzicie Państwo? Jak to jest super.
Takie gówno.
Z gówno to się wyrzuca i daje tu. Tak, i teraz w tym momencie, żeby zrobić taki luksusowy, robimy, nacinamy. Tak, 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 tak. I robimy takiego kotlecika. Jak coś tu zostaje, w sumie, o, tu zostaje takie gówna, to to wyjebujemy. Żebyśmy byli szczupli i młodzi i zdrowi. Cyk. To jest pierwszy kotlecik. To jeszcze przetniemy na pół.
Ciach, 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 ciach.
To jest drugi kotlecik, który, który tu wycinamy.
Myk, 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 myk.
Proszę Państwa, pokazałem, jak się kroi jednego, zróbcie tak samo. Proszę Państwa, teraz prezentujemy Wam dwie marynaty do wyboru, do koloru. Kolega Aras prezentuje marynatę number one. Bang!
Jako że jesteśmy w miejscowości Mumnia, gdzie Mumnia, że tak, Munina, że tak właśnie trochę przekręcam, ale w skrócie opowiem trochę o historii.
Tak jest. W skrócie Munina.
Mumina ma dziesięciu mieszkańców, z czego osiem to krowy, no ale...
Ale przejdźmy już do rzeczy, do marynaty.
Przejdźmy do rzeczy, dokładnie marynata...
Bang! Robimy marynatę podkarpacką. No, dokładnie.
W trzy migi, że tak powiem. Pierwszy mig.
Jeb.
Oczyszczony kurczak. Drugie. Marynata. I trzeci krok.
Zobacz.
Wjebujemy tutaj marynatę.
I co z tym robimy? Bang!
Jak to co? Mieszamy, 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 mieszamy.
Mieszamy, mieszamy, żeby się dobrze to zagryzło.
Tu pokażę, no nie żałowaliśmy marynaty, no odcinek na bogato, dokładnie.
I wy też nie żałujcie, bo nie róbcie biedaków. Teraz. Teraz ja, w międzyczasie, jak kolega raz to miesza, ja robię marynatę number two, żeby nie tracić czasu.
No.
Wpierdalam sekretną miksturę, jogurt naturalny, szczypiorek, czosnek, yy, sól i kurwa sól full, jak to mówią.
To są smaki Podkarpacia.
I wpierdalamy to, bang.
Dojebane, dojebane.
Do tego samego, jeb, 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 jeb. Dodam jeszcze, że wzorujemy się trochę na kuchni Kwasiora, który nieraz wspierał nas w swoich filmikach, mówił: chłopaki, z Bang, z koksem, to my tak samo dedykujemy ten kawałek jemu, tą marynatę. I patrzcie co robię, ręka umyta oczywiście, higiena.
Dokładnie, nie. Nie boimy się eksperymentować.
Je, je, je. I to, to jeszcze można, jak ktoś lubi, to można sól, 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 sól.
Dokładnie, dokładnie.
Oczywiście himalajska, jak mówiłem, je. I mamy teraz tak. W tym momencie zostawiamy to na jakieś pięć godzin. Albo jak nie macie czasu, albo jesteście paskudnymi pijakami, to po prostu tak jak leci, możecie to wjebać na grilla. Tak jak my.
W sumie, dokładnie, jeżeli...
My poczekamy i zaraz rozpaliwszy grilla, pokażemy wam jeszcze, jak się rozpala tego grilla. Także śledźcie to.
Ale ogólnie, jeżeli jesteście najebani, nie musicie czekać.
Śledźcie to.
Nie, to czas jest wtedy przeszkodą, prawda? Wtedy możecie opierdolić nawet na surowo, czego nie polecam.
Dokładnie.
Ale mm, nawet w takiej formie można wjebać na grilla, ale my nie...
Dokładnie. Jak ktoś ma czas, to niech se marynuje, je, je chipsy, niech będzie gruby jak świnia.
Dokładnie. Ma...
A jak ktoś jest, ktoś nie ma czasu, a czy jak ktoś... A jebać, to nie będę, co ja będę wam pierdolił? O.
Nie, zostaw to, patrz. Tutaj C dwukropek, muzyczka bat.
Proszę Państwa, tak się, przy, tak się przygotowuje podkładkę. A za chwilę rozpalimy ogień. Proszę Państwa, czy Państwo to widzą? Tak palimy, tak palimy grilla. Oczywiście podkładamy, bierzemy wiatrak marki mocny i dopierdalamy, dorzucamy trochę trotów i jedziemy z koksem. I za chwilę, jak to się troszkę zajmie, to wchodzimy z węglem. Ale to już za chwilę, kiedy kolega Aras pokaże wam, co pijemy.
To jest dobry patent.
Tego patentu wam użyczamy. Po pierwsze, do rozpalenia grilla potrzebujemy grilla, prąd i wiatrak. To są trzy podstawowe rzeczy.
Tak, no i drewno. A za chwilę wjedzie ten węgiel, także...
Me off your back. That's how I'm going out. I don't dodge them, but I'm smart.
Compton tak jest też. Proszę Państwa, tak się rozpala grilla. My jako inżynierzy mamy takie patenty.
Dokładnie.
Dlatego korzystajcie z nich, to jest dla Was. To się mówi trzy patenty na melanż.
Że tak powiem ze słowiańskim przykucem, jeżeli chcecie podkręcić gaz na waszym grillu, to trzeba po...
Przyjebać wiatrakiem.
Dokładnie.
Proszę Państwa, w tym momencie
W tym oto momencie wpierdzielamy tego doskonale rozgrzanego grilla kurczaka po podkarpacku i
bęk. I kurczaka po munińsku. Także jedziemy.
wrzu- wrzucamy to.
Bęk. Tak się to robi.
A się smaży, suka.
Bęk.
Bang.
Bęk.
Bang.
Bęk.
Bang.
Bęk. Może tyle, a resztę zjemy później, a to niech się grzeje. I wrócimy za chwilę.
Na średnim ogniu.
O, dokładnie. Pozdro. Na razie niech się zaprzyjaźni, potem obrócimy.
To this.
Pozdro.
G's up, freeze up for a second now, bounce to this. Captivating heat, listen to the words that I
Proszę Państwa, czyżby się to ugotowało? Tak?
Jednak tak, jednak kurczę po półtorej...
Patrzcie Państwo. Wszystko jest eleganckie. I co my tu mamy?
Elegancja Francja.
Mamy kurczaczka i nasze bagiety. Bagiet... Bagieta po...
Podkarpacku.
Bęk. Proszę Państwa, dodamy do tego pomidora, sosik, sałatki i wszystko. I za chwilę będzie bęk. Proszę Państwa, co robimy? Robimy zajebiste bagiety. Jedziemy z koksem.
Sandwicze. Sandwicze podkarpackie.
Ja, czyli kucharz, podaję temu gościowi, czyli Arasowi, kanapę. Patrzcie Państwo.
Mmm.
Bęk, spieczona. Jak to wygląda? Najlepiej bierzemy bagietę. Bęk.
Smarujemy sosem yy...
Zróbmy to szybciej. Zróbmy to tak.
się ulewa.
Się ulewa.
W ogóle powiedzmy jakieś tam słowo o tym sosie. To jest sos,
Ten, ten sos, kurwa, z czosnkiem i z szczypiorem i z, i z tym. Do tego damy więcej <laughs> z koprem. Bęk. Dajemy surówy.
wiadomo, zielenizna ważna.
Jeden pomidor.
Pomidoro.
Drugi pomidoro.
El pomidoro.
Pierdalamy do tego jeden kurczak.
Kurczaka.
Kurczaka w czosnku, kurczaka bez czosnku. Bęk. I teraz przy, przykrywamy tym.
Ziam.
I proszę Państwa, to jest coś, co jest cenniej.
Mmm. Coś pięknego.
To jest coś pięknego. To jest cenniejsze od sztabki złota i my to polecamy. Daję to Arasowi na tackę.
Uuu, oh yeah.
Aras to w tym momencie zdegustuje.
Mmm, mm, mm.
I to jest nasz przepis. Aras, pokaż, czy to jest dobre.
A,
Mniam, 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 mniam. Chuj z tym, że pół kanapki wypadło.
Kurwa, w życiu lepszego nie jadłem.
Ale polecamy to. Także gotujcie z nami, jedzcie z nami i w tej, w tej karczmie będzie bang.
Dokładnie. Sprawdźcie to gówno.
Pozdrawiamy, cześć.
Bang.
Coś tutaj. Kurczak wypadł z pomidorem.
O kurwa. Kurczę, to tak. Dobra, kurwa, jest okej. Pomidora to już nie, ale...
Dobra. <laughs> Co ja sobie zrobię? To już się, to się nagrywa? No, kurwa, jemy. Teraz ja jem. Jedźcie z nami. Proszę Państwa, polecamy nasze przepisy i za chwilę pokażemy Wam after party. Zapraszamy. Impra jest tu, ja ludzi pizdu. Jadę tą noc i lecimy całą noc. Impra jest tu, a ludzi pizdu. I lecimy całą noc. Ludzi pizdu. Daję tą noc i lecimy całą noc.